Cześć! Dzisiaj temat stawu kolanowego. Spróbuj wykonać te ćwiczenia bądź ułożenia ciała, a Twoje kolano może tylko na tym skorzystać. Siedząc w pracy, przy biurku, mam na myśli osoby stacjonarne, wykonuj, możesz też być w obuwiu, wyprost nogi w kolanie, wyprost nogi w kolanie z palcami zadartymi. Wykonaj to ćwiczenie wielokrotnie, pozycja wielokrotnego powtórzenia, naprężając przód. Połóż rękę z przodu, poczujesz, że mięśnie się naprężają. Wzmacniając tą strukturę i wykonując ten ruch, będziesz naoliwiać staw kolanowy. Następna sprawa. Jeśli Twoje kolana są ułożone na co dzień w tej pozycji siedzącej, spróbuj je ustawić, jeśli nie masz wąskiej spódnicy, w pozycji połączonych krawędzi bocznych raz na jakiś czas, tak? Taka pozycja bokiem będzie dla stawu kolanowego i do, dla biodrowego fantastyczna, czyli nie z szerokością bioder, a połączonymi krawędziami. Mniejszy ucisk na staw kolanowy, pomocne ćwiczenie. I najistotniejsze, staraj się jak najczęściej wstawać, a jak wstajesz, to ściskasz pośladki i siadać, bo ten ruch wstawania i siadania dla naszych kolan jest idealny. Unikaj siadania w tej pozycji z nogami, w tej, bo to ból kręgosłupa i ból kolana gwarantowany, tak? Staraj się ustawiać stopy w ten sposób, bądź też do środka, tak? Od czasu do czasu przesuń lekko nogę w tył, jeśli nie masz tu oparcia, i otwórz, rozciągnij staw biodrowy. Z jednej, jak i z drugiej strony. Ja mam takie krzesło, wiecie, pod, bez podparcia. Bardzo czasami te oparcia, te doły zaburzają nam taką możliwość. I najistotniejsze, kolano uwielbia spacerowanie, więc jeśli możesz, to po prostu wstań i przejdź się teraz. Pozdrawiam Twoje kolana, które kochają ruch. Nie unikaj też ćwiczeń rozciągających, relaksujących i wzmacniających właśnie nasz pośladek. Trzymaj się. Zdrowie Twoich kolan to Twoja możliwość i mobilność prze-, przenoszenia się, tak? Realizowanie swoich marzeń. Miłego dnia, ćwicz kolana.